Hej, cześć kochani, witajcie na kanale sklepu Scrap Pasja. Dzisiaj sobie ozdobimy taką piękną rameczkę, takie rameczki z HDF-u w trzech różnych wzorach. Możecie znaleźć w sklepie oczywiście Scrap Pasja. Mi się najbardziej podobała ta, tą sobie wybrałam i tą będę chciała dzisiaj ozdobić. Tutaj mam już elementy wycięte z kolekcji Especially for You ze Scrap and Me. Kolekcja również dostępna w sklepie. Tutaj już sobie powycinałam kilka tych fajnych takich monumentów ozdobnych. Jeszcze nie wiem, z którego arkusza będę korzystała, czy tak się domyślam, ale zobaczymy. Cóż ja tutaj mam przygotowane. Tu już mam wycięte elementy, mam też wyciętą serwetkę. To jest serwetka z Craft Passion, te różyczki też powycinałam. Przygotowałam sobie kwiaty z foamiranu. Nie wiem jeszcze, których użyję. Zrobiłam je przy pomocy wykrojników z Craft Passion i od Lady E. Przygotowałam sobie maskę. Przygotowałam sobie napis z tych napisów z Craft O'Clocka. Gdzieś on tutaj leżał. O, tutaj. Wonderful Time. Tutaj sobie wyjęłam troszeczkę złotek i te złotka już mi zostały na paznokciu. <laughs> Ale też będę chciała w takich złotych różach to zrobić. Trochę złota, trochę różu. Tu mam jeszcze kilka tych takich płateczków hortensji i mam takie malutkie ćwieki złote. Jeśli nie macie, to możecie złotą perełeczkę lub jakąś inną, czy nawet możecie zrobić sobie środeczek z nuwo. To nie ma tutaj większego znaczenia. Białe gesso do pomalowania tej warstwy, bo tą będę oklejała papierem. Mam tutaj farbę akrylową różową, mam distressy różowe, mam dwie mgiełki różowe, tu mam jeszcze resztkę od Aidy i tą moją ulubioną z Miką od Nuvo. Mam też złotą, ale chyba jej nie użyję, ale wyjęłam. Mam heavy body, żeby coś przyklejać, ale chyba większość będę przyklejała na klej na gorąco. Sznureczek do kompozycji. Tutaj mam powycinane listki. Być może jeszcze wytnę jakieś listki wykrojnikiem od Lady E. No i to chyba tyle. Zabieramy się do pracy. Oczywiście w przyspieszeniu, bo długo, długo by mi to wszystko zajęło. Więc myślę, że zacznę od wyboru papieru.
Dziś troszeczkę się do Was poodzywam. Jak widzicie, ja tutaj przyklejam na żel medium, ale bez problemu możecie też przykleić na klej Magic, to nie ma większego znaczenia. I ja całość wycinam później nożykiem albo skalpelem. Ale oczywiście możecie wcześniej sobie obrysować ołóweczkiem i wyciąć nożyczkami. To również nie jest żaden problem. Ja tutaj, jak widzicie, tuszuję brzegi distressem oxidem. Tu mi się przy okazji gąbeczka delikatnie podniszczyła, <laughs> ale całość przykryję tą rameczką. I tutaj jeszcze Wam nie wspomniałam na początku o tej paście z Primy Icing. Ja już ją kilkakrotnie używałam w moich filmach. Pewnie też Wam ją podlinkuję w opisie filmu na dole, jak wszystkie produkty, których tutaj użyłam. Białe gesso nakładam najpierw normalnie pędzlem, a później za pomocą pędzelka będę tak ciapała delikatnie. Możecie to też zrobić gąbeczką. O, właśnie teraz tak od góry tylko delikatnie muskam pędzelkiem. To nada takiej dodatkowej, fajnej faktury naszej ramce. No i oczywiście suszenie, sprzątanie. Tutaj wycinałam te bardziej nudne elementy, także <laughs> sprzątanie maty oraz suszenie to tak tylko po kawałeczku. Używam mgiełek w trzech różowych kolorach. Tutaj jak widzicie ta Nuvo, no niestety zapchał mi się ten atomizer i musiałam sobie radzić pędzelkiem. A ta taka ciemniejsza, tutaj Wam wcześniej na początku filmu nie pokazywałam, ale to też jest jakaś starsza mgiełka od Aidy, którą po prostu miałam w swojej kolekcji. Ale oczywiście możecie użyć różnych rodzajów różu, to naprawdę no nic nie stoi na przeszkodzie, by używać różnych kolorów.
Ten ozdobny panel ja również przyklejam na żel medium, ale tutaj będę poprawiała też niektóre miejsca na Clay Magic. Tutaj Clay Magic wystarczy w zupełności. Możecie też próbować przyklejać na klej na gorąco. Jak widzieliście wcześniej, dodałam troszeczkę pochlapań, a teraz będę dodawała złotka. Ja mam tutaj klej do złoceń i jego nałożę za pomocą gąbeczki i poczekam, aż wyschnie, ale równie dobrze możecie go spróbować nałożyć te złotka na Clay Magic. Wydaje mi się, że też nie będzie większego problemu. Te złotka nakładam takim sztywnym pędzelkiem. To był kiedyś taki długi, normalny pędzel, ale że no nie umyłam go na czas, na czubku mi coś tam zaschło, więc odcięłam kawałek włosia i teraz mam taki krótki, sztywny pędzel i on idealnie nadaje się do nakładania właśnie tego typu złoceń. No i znowu sprzątanie. I teraz czas na najfajniejszą część, układanie kompozycji. Tutaj widzicie, przyklejam na klej na gorąco, a pod spód, żeby to mi tak nie wisiało, zawsze sobie zostawiam, wiecie, jeśli używacie tekturek, to te resztki z tekturek, które Wam zostają, ja sobie zawsze zostawiam i zawsze na nie dystansuję. Oczywiście dystansuję też na pianki, kosteczki 3D, no ale bardzo, bardzo często używam tych tekturek, one są sztywniejsze, lepiej trzymają mi cały projekt. No i teraz tutaj będzie zabawa w układanie kompozycji.
No i na sam koniec, czym żeby była taka praca bez dodania odrobiny chlapań. Ja tutaj dodałam troszeczkę tego złota i tej złotej mgiełki, która się jednak przydała, ale właśnie tylko i wyłącznie do chlapań. Tutaj za chwilę też będę chlapała białym gesso, również rozmieszanym z wodą. Powiem Wam, że bardzo mnie korciło do czarnych chlapań, nie wiem, bardzo lubię taki efekt czarnych kropeczek, ale bardzo się powstrzymywałam, żeby tutaj był ten taki efekt delikatny, romantyczny, taki shabby. Mam nadzieję, że ten projekt, jak również wszystkie inne, które prezentowałam na tym kanale, Wam się podoba. Zapraszam Was do subskrypcji kanału sklepu Scrap Pasja. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Aha, tutaj jeszcze na koniec właśnie kilka kropelek Nuvo dla takiego, no, dodania takiej wisienki na torcie. Także jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę. Komentujcie, czy Wam się praca podoba, czy nie. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was, pa pa!